Czy kiedykolwiek wyobrażałeś sobie sól, coś tak powszechnego w naszych kuchniach, jako potężne narzędzie duchowe? W dzisiejszym filmie ujawnimy fascynujące sekrety dotyczące tego, jak ten prosty minerał nie tylko jest niezbędny dla naszego zdrowia, ale także odgrywa głęboką rolę w praktykach duchowych i biblijnych. Od konserwacji żywności po święte rytuały i duchowe bitwy, sól wykracza poza swoje kulinarne zastosowanie, stając się symbolem oczyszczenia, ochrony i boskiego błogosławieństwa. Zanurzymy się nieco głębiej w refleksję na temat boskiego celu soli, tematu, który zachęca nas do zgłębiania najgłębszych warstw stworzenia i celowego projektu stojącego za wszystkim, co istnieje. Wyobraź sobie przez chwilę, że każdy element, który spotykamy w naturze, od rozległych oceanów po najmniejsze ziarenko soli, został skrupulatnie zaplanowany i umieszczony przez Stwórcę. Ta idea skłania nas do rozważenia soli nie tylko jako składnika niezbędnego do naszego fizycznego przetrwania, ale także jako substancji obdarzonej głębokim duchowym znaczeniem. W biblijnej narracji i w różnych tradycjach na całym świecie sól to coś więcej niż przyprawa czy środek konserwujący. Jest postrzegana jako element święty, symbol oczyszczenia, zachowania i wiecznego zobowiązania. Na przykład w Starym Testamencie Bóg nakazuje używanie soli w ofiarach składanych w świątyni, co symbolizuje wieczyste przymierze między nim a ludem Izraela. Ta praktyka nie była przypadkowa. Poprzez użycie soli Bóg nauczał takich wartości jak trwałość, lojalność i czystość, niezbędną do życia w komunii z boskością. Ta perspektywa skłania nas do refleksji nad tym, jak proste elementy stworzenia mają złożone i zamierzone role. Sól, obecna od początku czasu, jest wielokrotnie wspominana w Piśmie Świętym jako substancja o wielkim znaczeniu. Nie tylko podkreśla smak potraw, ale również działa jako konserwant, zapobiegając zepsuciu. Duchowo ta właściwość soli symbolizuje zachowanie przymierza Boga z jego ludem, obietnicę, która nie ulegnie zepsuciu z biegiem czasu. Rozważając te znaczenia, zaczynamy patrzeć na świat przyrody w inny sposób. To nie tylko zasoby do wykorzystania, ale każda część stworzenia odzwierciedla aspekt charakteru Boga i jego plan dla ludzkości. Zrozumienie boskiego celu soli zachęca nas do myślenia o tym, jak każda część naszego życia może być nasycona zamiarem i znaczeniem. To wyzwanie, by żyć bardziej świadomie, uznając, że tak jak sól, zostaliśmy umieszczeni na ziemi z określoną misją. Kiedy rozważamy sól z szerszej perspektywy teologicznej, zauważamy, że ten powszechny minerał nosi w sobie głęboką autorytet i moc, nadane bezpośrednio przez Boga. Ta autorytet nie jest tylko funkcjonalny, ale także głęboko symboliczny, odzwierciedlając zdolność Boga do nadania każdemu aspektowi stworzenia znaczenia i boskiego celu.
Autorytet soli do zachowywania i oczyszczania ma implikacje zarówno w świecie fizycznym, jak i duchowym, będąc świadectwem zamysłu i suwerenności Boga w każdym detalu życia. W fizycznym aspekcie moc soli do konserwacji jest widoczna w jej zdolności do utrzymywania żywności w zdatnym do spożycia stanie przez dłuższy czas, co było kluczowe w czasach przed wynalezieniem lodówek. Ten praktyczny aspekt jednakże wykracza poza zwykłą funkcjonalność. Odzwierciedla boski autorytet nad życiem i śmiercią, nad zepsuciem i zachowaniem. Konserwując jedzenie, sól powstrzymuje siły naturalnego rozkładu przed degradacją tego, co jest niezbędne do ludzkiego życia, działając jako strażnik zdrowia i zrównoważonego rozwoju. Duchowo zdolność soli do oczyszczania wykracza poza jej działanie antybakteryjne. W religijnych rytuałach sól jest często używana jako symbol oczyszczenia duchowego. To działanie odzwierciedla głębsze oczyszczenie, usunięcie duchowych nieczystości, które mogą zanieczyścić duszę. W tym kontekście sól staje się narzędziem do przywrócenia pierwotnej czystości, symbolem tego, jak Bóg oczyszcza i odnawia serca i umysły, przygotowując wiernych do bliższej komunii z boskością. Ta dwoistość soli, działającej zarówno na poziomie fizycznym, jak i duchowym, jest doskonałym przykładem tego, jak Bóg wykorzystuje materialny świat do wyrażania głębokich duchowych prawd. Nadając soli te zdolności, Bóg nie tylko dostarcza ludzkości zasobów niezbędnych do fizycznego przetrwania, ale także uczy kluczowych lekcji na temat zrównoważonego rozwoju, czystości i odnowy. Każde ziarnko soli nosi w sobie część boskiej mądrości, stanowiąc nieustanne przypomnienie, że stworzenie Boga jest głęboko nasycone celem i znaczeniem. Rozważanie soli w ten sposób poszerza nasze zrozumienie wszechświata jako królestwa, w którym sakrum i profanum się przeplatają. Nie istnieje sztywne rozgraniczenie między tym, co materialne, a tym, co duchowe. Przeciwnie, Bóg wplótł cel i obecność na wszystkich poziomach stworzenia. Sól w swojej prostocie jest potężnym emblematem tej zintegrowanej rzeczywistości. Uczy nas o porządku i utrzymaniu życia, o potrzebie oczyszczenia i odnowy oraz o bliskości Boga, która przenika wszystko, co nas otacza. To zrozumienie nie tylko wzbogaca naszą ocenę stworzenia, ale także podnosi nasze poczucie odpowiedzialności i szacunku. Wiedza o tym, że nawet najbardziej powszechne elementy, takie jak sól, są obdarzone tak wielkim znaczeniem, zachęca nas do patrzenia na otaczający nas świat z odnowionymi oczami, szukając w każdej części stworzenia odbicia boskości. W ten sposób teologia soli staje się portalem, przez który możemy uzyskać głębsze zrozumienie obecności i mocy Boga w świecie, zachęcając nas do życia w sposób bardziej świadomy i związany ze duchowością, która przenika naszą egzystencję. Użycie soli, zarówno w codziennych praktykach, jak i w rytuałach religijnych, niesie ze sobą duchową i symboliczną głębię, która wykracza poza jej bardziej przyziemne zastosowania.
Historycznie ten minerał nie tylko służył jako niezbędny konserwant do żywności, ale także wyłonił się jako istotny element w różnych wymiarach życia duchowego, symbolizując oczyszczenie, ochronę i utrwalenie świętych wierzeń. W tradycji biblijnej sól jest często podkreślana nie tylko ze względu na swoje fizyczne właściwości, ale także ze względu na swoje głębokie duchowe znaczenie. Na przykład w rytuałach oczyszczenia sól jest używana do oczyszczania i konsekracji ludzi oraz miejsc, przygotowując je do służby Bożej. Praktyka ta jest zakorzeniona w przekonaniu, że sól posiada zdolność do odpędzania zepsucia i nieczystości, nie tylko w sensie fizycznym, ale także na płaszczyźnie duchowej. Jest postrzegana jako agent świętości, zdolny przekształcić zwykłe miejsce w przestrzeń godną spotkania z sakrum. Oprócz swojej roli jako oczyszczacza, sól służy również jako potężna metafora D L A, pożądanych cech duchowych, które wierni są zachęcani do pielęgnowania, takich jak wpływ i zachowanie wiary. W kontekście chrześcijańskim odniesienie Jezusa do swoich uczniów jako soli ziemi w kazaniu na górze brzmi jak wezwanie do utrzymywania i promowania wartości Królestwa Bożego na ziemi. Tak jak sól zapobiega zepsuciu żywności, naśladowcy Chrystusa są powołani do przeciwdziałania moralnej i duchowej dekadencji społeczeństwa, zachowując integralność i żywotność przesłania ewangelicznego. Ten symbolizm soli jest wieloaspektowy i przenika różne warstwy interpretacji i zastosowań. W rytuałach religijnych jej obecność często przypomina o przymierzu między Bogiem a Jego ludem, wywołując tematy wiecznej wierności i niezmienności Bożej. Użycie soli w rytuałach można postrzegać jako namacalny wyraz niezachwianej wiary i nieustannej komunii z boskością, potwierdzając zaangażowanie wiernych w życie świętości i oddania Bogu. Bogactwo symboliczne soli rozciąga się również na jej zdolność do działania jako stałe przypomnienie o duchowych obowiązkach wierzących. Poprzez jej użycie w praktykach dewocyjnych praktykujący są wezwani do refleksji nad czystością swojego życia i nad tym, jak mogą pozytywnie wpływać na otaczający ich świat. W ten sposób sól nie tylko wzbogaca fizycznie, wzbogaca również duchowo, będąc katalizatorem do refleksji i pogłębiania życia duchowego. W kontekście wspólnoty wiary, obecność soli w rytuałach i uroczystościach pomaga wzmacniać więzi wspólnotowe, służąc jako symbol solidarności i wspólnego życia duchowego. Pomaga w splataniu sieci relacji międzyludzkich, które są jednocześnie wzmacniane i oczyszczane przez jej użycie, odzwierciedlając wzajemne powiązania pomiędzy duchowym dobrem jednostki i wspólnoty. Zatem rozważając rolę soli w religii i duchowości, jesteśmy zaproszeni do spojrzenia poza jej praktyczne zastosowanie, uznając ją za ogniwo łączące to, co fizyczne, z duchowym, to, co tymczasowe, z wiecznym. Sól w swojej istocie jest mostem między codziennym a boskim, między ludzkim a świętym, podkreślając, że nawet najbardziej podstawowe aspekty istnienia mogą nieść ze sobą głębokie i znaczące duchowe przesłanie.
Poprzez włączenie soli do praktyk religijnych i medytację nad jej duchowym znaczeniem, wierni są nieustannie inspirowani do życia w sposób bardziej świadomy i święty, głęboko zakorzeniony w bogatej tradycji duchowej, którą sól symbolizuje. Sól na przestrzeni dziejów pełniła wielofunkcyjną rolę nie tylko jako istotny element kulinarny, ale także jako cenna waluta i potężna metafora w kontekstach teologicznych i społecznych. Jej znaczenie wykracza poza prostą funkcjonalność, wnikając głęboko w struktury ekonomiczne i symboliczne dawnych cywilizacji, a nawet w nauki Jezusa, co ilustruje jej trwałą istotność i głębokie znaczenie. W czasach starożytnych, szczególnie przed rozwojem złożonych systemów monetarnych, sól była często używana jako forma waluty. Było to szczególnie prawdziwe w regionach, gdzie sól była rzadkością, ale była niezbędna do konserwacji żywności i utrzymania zdrowia człowieka. Wartość soli wynikała z jej żywotnej użyteczności. Była ona niezastąpionym zasobem do konserwacji mięsa i innych łatwo psujących się produktów, co umożliwiało przechowywanie żywności w trudnych warunkach pogodowych lub na długie podróże. Z powodu tej niezastąpioności sól stała się towarem o wysokiej wartości, używanym do wymiany na inne dobra i usługi. W niektórych kulturach pracownicy byli nawet wynagradzani solą, skąd pochodzi słowo salary, angirata wynagrodzenie. Oprócz swojej funkcji jako waluty, sól służy również jako bogata metafora w naukach Jezusa. W Ewangeliach na przykład Jezus mówi do swoich uczniów: wy jesteście solą ziemi. Ta metafora nie została wybrana przypadkowo. Sól w tamtych czasach była symbolem trwałości, wartości i niezbędności. Porównując swoich uczniów do soli, Jezus podkreślał ich znaczenie na świecie, sugerując, że tak jak sól konserwuje i poprawia smak potraw, naśladowcy Chrystusa są wezwani do zachowania tego, co dobre na świecie i do poprawiania życia wokół nich poprzez szerzenie Ewangelii. To metaforyczne użycie soli przez Jezusa sugeruje również misję wpływu i oddziaływania na świat. Sól, nawet w małych ilościach, zmienia smak całego posiłku. Podobnie chrześcijanie, nawet będąc w mniejszości, mogą wywierać znaczący wpływ na kulturę i praktyki społeczne, żyjąc zgodnie z zasadami Ewangelii. Co więcej, sól nie może stracić swojej słoności bez utraty swojej istoty. Analogicznie Jezus instruował swoich naśladowców, aby pozostali wierni swoim wartościom i naukom, nie poddając się zepsuciu, ani nie rozcieńczając się w środowisku świeckim. Dlatego sól jako waluta i metafora ukazuje głębię swojego znaczenia nie tylko ekonomicznego, ale także duchowego i społecznego.
Te wymiary soli jako cennego przedmiotu wymiany oraz symbolu wpływu i zachowania wzmacniają ideę, że zwykłe przedmioty mogą mieć nadzwyczajne znaczenie. Przypominają również wiernym o odpowiedzialności, jaką niosą za pozytywny wpływ na świat, pozostając czystymi i zaangażowanymi w najwyższe ideały swojej wiary. W ten sposób sól pozostaje potężnym i wielowymiarowym symbolem, zakorzenionym zarówno w historii materialnej, jak i w myśli duchowej. Relacja soli z duchowością jest złożona i bogata, naznaczona zarówno jej korzystnym użyciem w rytuałach oczyszczenia i błogosławieństwa, jak i niestety przez nieporozumienia, które łączą ją z praktykami złowrogimi. Ten kontrast nie tylko ukazuje symboliczną głębię soli, ale także podkreśla, jak coś z natury dobrego może być źle interpretowane lub niewłaściwie używane pod wpływem negatywnych sił. W centrum tej dychotomii leży prawda, że sól, podobnie jak każdy element stworzony przez Boga, posiada właściwości, które, gdy są używane właściwie, są zgodne z boskimi celami oczyszczenia, ochrony i zachowania życia oraz świętości. Jednakże na przestrzeni historii i w różnych kulturach sól była również kojarzona z rytuałami, które mają na celu przeciwdziałanie tym dobroczynnym celom. W niektórych praktykach okultystycznych lub czarnej magii sól jest używana jako środek do rzucania klątw lub tworzenia negatywnych barier duchowych, co wydaje się bezpośrednio zaprzeczać jej biblijnemu i symbolicznemu znaczeniu jako agenta oczyszczającego i zachowującego. To negatywne użycie soli jest tym, co wielu teologów i badaczy religii identyfikuje jako odejście lub celowe zniekształcenie prawdy dokonywane przez siły zła, które dążą do wprowadzenia w błąd i dezorientacji wiernych. Te siły, znane w wielu tradycjach religijnych jako wróg lub przeciwnik, stosują taktyki dezinformacji, aby podważyć ludzkie rozumienie darów stworzenia. Celem tych taktyk jest zaciemnienie prawdziwej natury rzeczy, promując chaos duchowy i moralny nieład. To zjawisko nie jest wyłączne dla soli. Wiele innych elementów i symboli duchowych jest często źle interpretowanych lub wykorzystywanych w niewłaściwy sposób. Jednak kwestia soli jest szczególnie obrazowa, ponieważ ukazuje, jak symbol o wielkiej czystości i wartości może zostać przekształcony w narzędzie praktyk negatywnych. To służy jako ważne przypomnienie dla wiernych wszystkich religii, że czujność i rozeznanie są niezbędne w obcowaniu z każdym aspektem duchowości. Dla chrześcijan w szczególności zrozumienie i nauczanie o prawdziwym znaczeniu soli jest kluczowe dla zachowania integralności ich praktyk religijnych. Są oni wezwani do ponownego zbadania Pisma Świętego i tradycji, aby potwierdzić użycie soli jako elementu błogosławieństwa i oczyszczenia. Wskazówki dotyczące prawidłowego użycia soli w rytuałach i codziennym życiu powinny być jasne i oparte na teologii, odrzucając wszelkie skojarzenia, które nie są zgodne z naukami biblijnymi.
Dodatkowo, otwarta dyskusja na temat nieporozumień dotyczących soli może być okazją do głębszego nauczania. Poprzez zgłębianie, jak i dlaczego niektóre praktyki odchodzą od właściwej ścieżki, wierni mogą wzmocnić swoją wiarę i zrozumienie sposobów działania wroga. Ta świadomość jest niezbędna nie tylko dla osobistej praktyki religijnej, ale także dla edukacji i formacji duchowej w ramach wspólnot. Zatem wyzwaniem, przed którym stają wierni, nie jest tylko odrzucenie niewłaściwego użycia soli, ale także ponowne odkrycie i ożywienie jej znaczenia jako symbolu wszystkiego, co jest czyste i zachowujące życie, zgodnie z zamiarem Boga. Wymaga to ciągłego zaangażowania w studia, modlitwę i świadomą praktykę, zapewniając, że sól nadal będzie służyć jako przypomnienie o łasce Bożej, a nie jako punkt nieporozumień czy konfliktów. Użycie soli w praktykach religijnych oferuje fascynującą perspektywę na to, jak elementy materialne, często uważane za zwyczajne lub przyziemne, mogą zyskać głębokie znaczenie duchowe i być włączane do rytuałów sakralnych. To użycie nie tylko podkreśla związek między światem fizycznym a duchowym, ale także wzmacnia wiarę i posłuszeństwo wobec Boga, pokazując, jak oddanie i świadomość w praktyce religijnej mogą przemieniać codzienność. W wielu tradycjach religijnych sól to coś więcej niż tylko przyprawa. Jest to element poświęcony, używany w różnych rytuałach, aby symbolizować oczyszczenie, ochronę i wieczną obecność Boga. Na przykład w kontekście chrześcijańskim sól jest używana w ceremoniach takich jak chrzest, gdzie symbolizuje duchowe oczyszczenie i odnowę życia, którą nowo nawrócony znajduje w Chrystusie. Umieszczenie soli na języku osoby chrzczonej jest aktywnym włączeniem doktryny, że wszyscy są powołani do bycia solą ziemi, czyli do pełnienia roli strażników wiary i moralności w świecie, który często wydaje się skłonny do zepsucia. Oprócz swojej roli w specyficznych ceremoniach sól jest również używana do poświęcania i oczyszczania miejsc kultu. Rozsypywanie soli w nowym świątyni lub na ołtarzu to stara praktyka mająca na celu uświęcenie miejsca, przygotowując je jako świętą przestrzeń do spotkań z Bogiem. Ten rytuał podkreśla wiarę, że poprzez błogosławienie przestrzeni fizycznych wierni mogą stworzyć środowisko sprzyjające manifestacji łaski Bożej. Poza kontekstami liturgicznymi wielu wierzących włącza sól do swoich codziennych praktyk wiary jako sposób na utrzymanie stałej więzi z zasadami religijnymi. Używanie soli w porannych modlitwach lub jako część codziennych medytacji służy jako fizyczne przypomnienie o potrzebie ciągłego oczyszczania i ochrony duchowej. Praktyki te sugerują, że każdy akt wiary, bez względu na to, jak mały, jest istotny na duchowej drodze jednostki. Integracja soli w codziennych praktykach wiary uczy również wierzących o znaczeniu świętości w życiu codziennym. Używając soli do oczyszczania przestrzeni do modlitwy lub rozpoczynając dzień rytuałem oczyszczenia, wierni potwierdzają swoje zobowiązanie do życia, które odzwierciedla cechy soli, zachowanie tego, co dobre i oczyszczanie tego, co zniszczone.
Te codzienne działania wzmacniają związek między życiem codziennym a praktyką religijną, pokazując, że świętość nie jest ograniczona do świątyń, ale przenika wszystkie aspekty życia. Ponadto świadome użycie soli jako elementu poświęconego odzwierciedla szersze zrozumienie, że wszystkie aspekty stworzenia mają potencjał do objawienia boskości i służenia celom duchowym. To ponownie potwierdza ideę, że boskość można odnaleźć w codzienności, a najprostsze przedmioty i działania mogą mieć głębokie duchowe znaczenie, jeśli są traktowane z szacunkiem i zamysłem. Tak więc użycie soli w praktykach religijnych nie jest tylko kwestią tradycji lub rytuału. Jest to głęboki wyraz przekonania, że materialne i duchowe są ze sobą nierozerwalnie związane. Każde ziarno soli używane w kontekście sakralnym niesie ze sobą obietnicę oczyszczenia, ochrony i boskiej obecności, potwierdzając wiarę wierzących i prowadząc ich do ciągłego posłuszeństwa Bogu. Ten mały, ale potężny element staje się symbolem samej duchowej podróży. Podróży stałego oczyszczania, zachowania i celebrowania świętości w codziennym życiu. W praktykach duchowych i religijnych sól jest często podnoszona ze swojego zwykłego statusu przyprawy, by stać się potężnym narzędziem ochrony i wyrazu boskiej suwerenności. To wieloaspektowe użycie soli nie tylko odzwierciedla zdolność do przemiany naturalnych elementów pod wpływem woli Boga, ale także podkreśla znaczenie podejścia do takich praktyk z szacunkiem i zamierzoną intencją. Zgłębimy teraz, jak sól jest włączana do życia duchowego wierzących, podkreślając nie tylko jej rolę obronną przed złymi siłami, ale także jako symbol obecności i autorytetu Boga. Historycznie sól była używana w różnych kulturach i tradycjach religijnych jako środek oczyszczania i ochrony. Rozsypywanie soli wokół domu lub w miejscu kultu jest powszechne, aby stworzyć świętą przestrzeń wolną od negatywnych wpływów. Praktyka ta opiera się na starożytnym przekonaniu, że sól ma właściwości odpędzające złe duchy i oczyszczające środowisko z negatywnej energii. Stosowanie soli jest więc postrzegane jako fizyczna i duchowa bariera chroniąca nie tylko przestrzeń fizyczną, ale także osoby, które w niej mieszkają lub ją odwiedzają. Oprócz swojej funkcji ochronnej sól jest głęboko symboliczna w wyrażaniu suwerenności Boga. Używając soli w rytuałach i codziennych praktykach, wierzący uznają, że ten element stworzony przez Boga posiada świętą funkcję, która wykracza poza jego przyziemne zastosowania. Sól staje się przypomnieniem o ciągłej obecności Boga i jego rządach nad wszystkim, co stworzone. Kiedy wierni używają soli, dokonują czegoś więcej niż tylko aktu rytualnego. Deklarują swoją wiarę w nadrzędność i opatrzność Bożą. To użycie soli wymaga szacunku i świadomości. Nie chodzi tylko o bezmyślne rozsypywanie soli, ale o zrozumienie każdego gestu jako potwierdzenie wiary.
Wierzący są zachęcani do używania soli podczas medytacji nad jej głębszym znaczeniem, modląc się i rozmyślając nad ochroną Bożą i jego ostatecznym autorytetem nad złem. Każda aplikacja soli jest fizyczną modlitwą, aktem poświęcenia, który potwierdza przekonanie wierzącego o boskim porządku rzeczy. Ponadto, używając soli jako instrumentu duchowego, wierzący są przypominani o ciągłej potrzebie duchowego oczyszczenia w swoim własnym życiu. Tak jak sól oczyszcza i chroni przestrzenie fizyczne, tak samo służy jako metafora dla wewnętrznego oczyszczenia, którego każdy naśladowca Boga powinien poszukiwać. Ten aspekt używania soli wzmacnia ideę, że ochrona duchowa jest zarówno osobistą, jak i boską odpowiedzialnością, procesem ciągłej odnowy i ponownego oddania się życiu, które Bóg pragnie dla swoich wiernych. Ostrożna i przemyślana integracja soli w praktykach wiary nie jest więc jedynie środkiem obrony duchowej. Jest to sposób na pielęgnowanie obecności Boga w codziennym życiu. Uczy wierzących doceniać każdy element stworzenia jako boski dar pełen duchowego znaczenia i żyć w sposób harmonijny z boskimi celami. Czyniąc to, wierni nie tylko chronią siebie i swoje przestrzenie, ale także rozwijają głębszą i bogatszą relację z boskością, naznaczoną szacunkiem i aktywnym zaangażowaniem w życie duchowe. Kończąc naszą eksplorację na temat znaczenia i duchowego użycia soli, mamy nadzieję, że ten film rzucił światło nie tylko na znaczenie tego tak powszechnego elementu w naszym codziennym życiu, ale także na głębię jego związku z naszą wiarą i praktykami duchowymi. Sól, prosty minerał, niesie ze sobą bogactwo znaczeń i zastosowań, które mogą wzbogacić nasze zrozumienie obecności i suwerenności Boga w naszym świecie. Jeśli ten film dostarczył Ci nowych perspektyw lub wglądów, prosimy, podziel się swoimi refleksjami w komentarzach poniżej. Chcielibyśmy bardzo usłyszeć, jak Ty wykorzystujesz sól w swoich własnych praktykach duchowych lub jakie myśli ten film zainspirował. Nie zapomnij zostawić like, jeśli doceniłeś nasz materiał i uważasz, że może on przynieść korzyści innym w ich duchowej podróży. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz, aby nie przegapić naszych przyszłych filmów, które będą eksplorować inne fascynujące aspekty teologii i praktyk duchowych. Dziękujemy za oglądanie i niech Twoja droga wiary będzie zawsze wzbogacona i chroniona, tak jak przestrzenie, które sól oczyszcza i konsekruje.